Sprawdzić, czy opona jest jeszcze nadająca się do użytkowania, jest sprawdzenie grubości bieżnika. Jest ona na tyle, czy ten bieżnik jest na tyle gruby, aby on był skuteczny. Dla opony zimowej bieżnik skuteczny to jest powyżej czterech milimetrów. Dla opony letniej teoretycznie według przepisów prawa tam jest jeden, jeden i dwa dziesiąte milimetra. Natomiast ja uważam, że opona, która letnia, która ma bieżnik poniżej dwóch, dwóch i pół milimetra, trzech nawet, jest nieskuteczna w ogóle. Dlaczego? Dlatego, że jak w okresie letnim na tej letniej oponie tak małym bieżnikiem wpadniemy w jakąś większą kałużę, najprawdopodobniej zadziała zjawisko aquaplaningu i, i tracimy przyczepność na mokrej nawierzchni, jeżeli opona ma zbyt małą grubość bieżnika. Więc moja dobra rada dla klientów: obserwujcie grubość bieżnika w swoich pojazdach, nie jeździcie doprowadzając opony do stanu, że będą łyse, ponieważ opony o małej grubości bieżnika są po prostu nieskuteczne. Jeździcie już na nieskutecznych oponach, które nie wybaczą waszych błędów, tudzież innych błędów użytkowników drogi na drodze i może to doprowadzić do nieszczęśliwego